Witam serdecznie. Kraty nitowane. Z roku na rok przybywa tych krat. Teraz już szacujemy na około, ja wiem, 50%. W Polsce jest to mniejsza proporcja, natomiast na rynkach zagranicznych głównie dominują te kraty, czyli i Austria, i Niemcy, poza drewnianymi. Takie też robimy do Stanów Zjednoczonych i w kręgu zainteresowania dużej firmy kanadyjskiej są też te kraty. No jest trochę przy tym grzebania, bo musi być bardzo precyzyjna wiertarka. Radek robi to na flocie. Trzeba zawsze przewiercić wszystkie otworki i później przy pomocy malutkich nitów, dwójek z taką małą główką, żeby nie podnosiły wysokości, zanitować, no i ostatecznie też zaklepać później, czyli takie typowe rzemiosło. Chodzi o to, żeby w tym miejscu nie było grubo. Takie kraty robimy też ze stali kwasoodpornej, ale wówczas wiercenie jest trudniejsze. Przy mniejszych rozmiarach rodzaju Wielkopolska stosujemy 4 nity, natomiast już przy większych dajemy przemiennie tutaj jeszcze po jednym nicie, czyli 6 nitów. Zaleta tego rozwiązania to jest to, że no w tych miejscach one nie korodują, nie rdzewieją, jednak zgrzewane kraty, jeżeli dostaną temperaturę, to później po 2-3 miesiącach wychodzi. No skoro jest to produkt drogi, to należy zadbać o to, żeby służył pszczelarzowi na długie lata i żeby nie musiał kupować przysłowiowo dwa razy. To jest akurat partia na rynek niemiecki.